Cześć, jestem Lili. Chciałabym opowiedzieć Wam o siódme zadanie. Artur namalował trzy figury na kwadratowej kartce. Obrócił tę kartkę dwukrotnie, za każdym razem wykonując ćwierć pełnego obrotu. Patrz rysunek, jak ułożona jest kartka po drugim obrocie, czyli kartka oznaczona znakiem zapytania. Możemy to, tego zadania zrobić jak pociąg. Tu będzie początek pociąga, tu środek i tu końcówka. Możemy tutaj narysować strzałkę. I ten pociąg zawsze jedzie w tą stronę. Ten trójkąt, czyli początek pociągu, strzałka zawsze pokazuje w y, stronę, którą jedzie. Y, I tutaj drugi rysunek jest, y, że ten y, początek pociągu też wskazuje na ten, którą y, jedzie. I teraz możemy to narysować, jak to będzie wyglądać. Skoro tutaj wygląda e, jak tutaj już koniec trasy i jeszcze jest e, przodem tutaj, to e, ten trójkąt na pewno będzie tutaj. Na ten kółko, czyli środek e, w, e, pociągu, to będzie za, za trójkątem, czyli tutaj. I y, koniec pociąga jest za kółkiem, więc y, koniec będzie tutaj. I patrzymy, A tutaj jest kółko, więc A nie będzie. B tutaj jest też kółko i tu jest trójkąt, więc to B też nie będzie. C, tu jest trójkąt, kółko i trójkąt, w którym wskazuje w prawo. Więc prawidłowa odpowiedź to będzie C. Jak lubisz ten filmik, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!